Siemano, z tej strony mister C B U i to jest pierwszy odcinek z serii Erotyczna Wyspa. Na razie nie znalazłem żadnego kolegi, który ma czas, żeby ze mną zagrać na tym serwerze. Yy, mogę nagrywać z kolegami różnymi. Yy, może dzisiaj nakręcę filmik yy, z Erotycznej Wyspy, tylko że yy, już z kolegą. Dobra, tylko wyjaśniam to. Właśnie i patrzcie, mamy początkową skrzynię. Wezmę to, koledze resztę zostawię, żeby sobie miał. A dwa mieczyki wziąłem, niech ma ten używany. Dobra, jeśli jesteście zdziwieni, dlaczego mam pokolorowane na zbroję i spodnie, to wam pokażę. Normalnie to załóżmy, że ta zbroja jest niepokolorowana i się daje to i wychodzi właśnie taka. Dobra, to założymy. I powybijamy. Nie ma potworków? <laughs> Nie ma potworków. Może jakiś utonął? Nie ma! Dlaczego? Dobra. Yy, moje pierwsze zadanie jest zbudować domek, ale pierwsze zaczniemy drewno. Drewno, drewno, drewno. Do spraw organizacyjnych będzie należało to, że będę musiał na początek domek z- zrobić. I możecie mi też jakieś te mm, wymyślać zadania, które co będę miał na przykład zbudować. Jeszcze farmę może, jeśli zdążę, to farmę jeszcze zbuduję. Dobra. Kopiemy, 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 siulala. Kopiemy, kopiemy, na, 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 na. Ufa, dobra. What the fuck? A, spadłem, ja nie chcę umierać. Dobra, może zagram z mister Andy albo Memenem. Uff. Dobra. Kurde, aucia, to bolało. Mięsko nie. What? A, pół mięska. Weźmiemy sobie. Nie ma? O jest, tam się ukryło. dwadzieścia jeden, dobra, na razie tyle wystarczy. I zbudujmy taki byle jaki na razie domek. Pierw zróbmy jakieś miejsce na domek. What the hell? Dobra. Niszczymy. Albo Nasiona i se farmę zbieram. O, dwa wypadły. O, to dobrze, dobrze. Resztę, resztę zbieram, ale już, bo y, można tylko skórzaną farbować. Zabiję sobie kałamarnicę, żeby wypadł atrament czy coś takiego. Bo do, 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 do. Ja, co? To prawie to samo. Torbiel z atramentem i atrament wcale się nie różnią. Dobra. Będę musiał sobie zobaczyć, poczekajcie chwilę. Yy, gdzie? Dobra. Dobra, jeszcze nasiona. Teraz będzie trzeba kostki pozbierać i niszczyć sobie mączkę kostną potem. Jeśli ktoś by chciał się dołączyć, no zagrać ze mną, to proszę pisać. Siema, co najwyżej zagram. Podam I P. Dobra. Nie, świętego Dirta zniszczyłem. Nie, on mnie za to ukarze. Za moich czasów nie było takich dirtów. Kurde, dobra. Nasiona się zbierze. Dziadek idzie mówi. Dobra, zbieramy. Może puszczę do tego mużyczkę. Muzyka, muzyka, muzyka. Jak będę zbierać. O, trochę za głośno, o.